Powiedzcie mi, czy wiecie, kim jest on? No bo ja w zasadzie to nie wiem. Ale wiem tyle, że w dzisiejszym odcinku zagramy w polską mapę od Kwilixa o nazwie Ucieczka przed nim. To brzmi dość tajemniczo, nie ukrywam. No i ten blok jest tajemniczy i nie mogę go ruszać. Ja nie będę. Fabuła w książce pod tabliczką. Tu, dobrze. A, czekaj. Nazywasz się Phil. W kwietniu postanawiasz spędzić noc w lesie. Greenwar z kilkoma innymi ludźmi. Niestety tej nocy w lesie stało się coś okropnego. Włodzimierz się zesrał.
No! God, please, no! No!
Mam dosyć. Nie chcę być dłużej słaby. Widzę go, to idealna okazja, by wrócić. Nie będzie się spodziewał. Tego nikt się nie spodziewał! Strach przed nim. Oto pełnia klimatu lasu Greenwar. Jestem już blisko miejsca zbiórki do nocowania. Idę dalej. Dobrze, Phil, idźmy. Ej, Phil to mi się kojarzy od razu imię z tą postacią z Kac Vegas. W sensie z tym aktorem. To może źle zakończyć się ten wypad z kolegami do lasu, coś tak czuję po prostu. Dobrze. W każdym razie to jest dość znany las, z racji, że jest tutaj wydeptana ścieżka i mamy tutaj światło, nie? To jakiś park, nie las w takim razie. Czy to jest ten? Jucha? Może to jucha jakiegoś zwierzęcia? No może być, kto wie. Nie wiadomo, to zaraz się okaże. Tak, z pewnością. No na pewno. Pewnie nie Andrzeja. No, to by Ja widzę, że Andrzej dla tej gry to stracił głowę. Andrzej, weź zejdź się, nie wygłupiaj. Andrzej, jak już nie chodzisz, to chociaż buty byś dał, co? Nie mogę butów, no to nie chcę. Z tej strony leśniczy lasu Greenwar chcę ostrzec osoby nocujące tu, że w lesie widziałem nożownika. Nie chcę was mieć na sumieniu, więc proszę zwracajcie do domów, możecie się udać do mojego domu, a przenocować ze mną, sam Karin. Kliknij, aby kontynuować. Dobrze, to dziwna sytuacja. Orzesz ty, kto zbudował takie coś w tym miejscu? Muszę stąd uciekać, wracać. <gasps> Drzewo się zawaliło, nie może być. Przenocuję w domu tego sama, lepiej tam niż koło szubienicy. Chcecie mi powiedzieć, że koleś, który jest stróżnikiem, widział to go tutaj? Jakoś specjalnie się nie przyjął, tylko książkę napisał, gdyby ktoś tutaj szedł. Pewnie nożownik powiedział sama, zamknę dom na klucz, żeby i mnie nie zaciukał. To jest sam? To jest on? Aha, to ja żem nie wiedział. No to zobaczymy, gdzie ścieżka mnie zaprowadzi. Dobrze, żeby byle do domu, to nie tam, czekaj. Uciekajmy, czym prędzej w nogach, tym szybciej wybiegniemy z tego jakże głupiego lasu. Znaczy nie głupiego, ciemnego. <laughs> No nie masz kondycji, chłopie, wszystko będzie dobrze. No i ja mam nadzieję, że wszystko będzie dobrze, no bo jednak jesteśmy głównym protagonistą. Dom sama Karina, leśniczy, ale to ja na pewno tędy muszę wchodzić? No muszę, mi nie pozwala gra. Dobrze, wejdźmy tu. Jezus! Nareszcie w domu sama, już czuję się trochę bezpiecznie. Ej, Samowi gdzieś ten telefon, messenger mu zadzwonił. Najpierw znajdę klucz do drzwi, żeby je zamknąć, a potem zadzwonię na policję. I to brzmi jak plan. I od razu odpiszesz na wiadomość Samowi. A jakbym coś chciał zjeść? Kurczak jest na przykład. Dobra, nie ruszam. Znowu będzie na mnie. Klik. Co tak cicho się zrobiło? Może tak było cicho? A ja nie wiem.
To nie ma. Musimy wejść do góry. Być może u góry znajdę ten klucz. To chyba się o klucz rozchodzi. O, jaki kibel ma fajny. A jak on to... No, nieważne, nie będę wnikał. Mamy książkę. Tam widzę chyba kilof i widzę coś jeszcze, ale nie mogę dostrzec, co to jest. Widziałem kogoś, jakiegoś typa z nożem w ręku. Dziś w nocy odbędzie się nocowanie w tym lesie. Muszę iść do punktu zbiórki, by ich ostrzec lub zostawić notkę. Nikt nie może zginąć. Ja mam toporek, więc raczej sobie poradzę. No sprawdzimy to. Znaczy w sumie jednak wiesz, tak średnio, nie? No tutaj Phil też potwierdza, także nie jestem sam. W koronie drzewa jest kilof, jakieś drewno. Zapewne nożownik wykorzystał jest do budowy szubienicy. O, hu! To ten nożownik, wezmę toporek sama i zejdę na dół, by go powstrzymać. Ej, chłopie, to jest głupie. W sensie jemu ten toporek nie pomógł, to gdzie tobie pomoże. Wywal te książki. Ja bym wszedł tutaj do kibla najchętniej i bym się schował pod prysznicem. Albo to zaręcznik. Nie no dobra, chodźmy na dół, bo to nie możemy jednak tego tak zostawić. Co ogień? Spadaj! Nie wejdziesz tutaj, za głupi jesteś. Nożownicy nie są tacy cwani. Dobrze, teraz bym musiał przez szybę jakoś wyjść. To ty? Ty byłeś taki groźny? O! Czekaj, czekaj, bo pomyliłem stronę. Oj! Uć! Chdrz, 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 chdrz. Pato! Ale on nie ma szans żadnych. No gdzie? Taki zwykły nożownik, chłopie. Co on może mi tutaj zrobić? Ja chłopie, ja mam siekierę sama, ty wiesz, że jesteś sam? Znaczy, bo wiesz, bo już go poznałeś. Ła! Capnął mnie drugi raz już. Nie ma tak dobrze. Chyba udało się go ukatrupić. Nie wiem jak, ale zadzwonię na policję, by zgłosić te wydarzenia. Mam dość tego chorego miejsca. Dokładnie. A, już dzwoni. Dobrze, to dzwoń. Łączenie. Nie możesz wykonywać połączeń, skontaktuj się z twoim operatorem. Ale operator też może nie odebrać i co wtedy? No właśnie. No, Phil myśli. Ewidentnie Phil myśli i wie, co jest na rzeczy. Widzę, że sam ma tu komputer korzystający pewnie z hotspota. Wejdę na nim na stronę internetową i tam się skontaktuję. To brzmi jak plan. Mordo, to brzmi jak plan. Zróbmy to, Phil. Jak mówię zróbmy to, Phil, to też mi się źle kojarzy z tym filmem. Nieistotne. Gdzie ten komputer? Czekaj. Tutaj. Kliknij, aby włączyć komputer. Uruchommy go. Włączanie Lenovo Yoga 9B. Oj, to może się długo zawłączać. System Windows 10, zapraszamy. A nie, szybko poszło. Co jest? Wybiorę przeglądarkę. Gmail. Mamy do wyboru Microsoft Edge. Najlepsza przeglądarka, przede wszystkim to szybka jest, nie? Bo to jednak systemowa. Google Chrome. Eksplorator plików. Nie no, to ewidentnie weźmy ten, YouTube. A nie, nie mogę. Ej, ja inny w ogóle nie mogę. Co za oszustwo wybierz, jak nie da się wybrać? Dobrze, kliknij Microsoft Edge. Mój operator ma dość skromną stronę. No to na pewno. Jest tu zakładka kontakt albo pomoc? Możliwe, że nie ma, no bo to jednak. Kontakt mailem, wyjdę z przeglądarki, zaloguję się do Gmaila. No jo, i na drugi dzień mi odpiszą, także mam szansę, że w ciągu tygodnia będę wolny i się uratuję. E-mail i hasło. Teraz hasło. Wyrzuć szary beton w pierwszym slocie, aby wpisać hasło. Hop.
Jest, udało się. Pato! Gotowe teraz enter. No i perfekcyjnie. I tak miało być od samego początku. Jak to nieprawidłowe hasło? Przecież dobrze wpisałem. Nie sądzę, żebym się pomylił. No nie ma takiej możliwości, mistrzu. No nie ma. Co teraz? Co jest? Komputer zgasł. O nie, ja też tak ostatnio miałem. Może zasilacz padł. A przedtem wszystko zaczęło się czerwienić. No to na 100% zasilacz padł. Jak ja teraz kontaktuję się z policją i zarządem nocowania? Cóż, skoro nie ma nożownika, to mogę iść do punktu zbiórki. Ach, a ty głupi faktycznie, patrz. No, teraz już jesteśmy wolni, możemy iść. Strach. Strachu? Czy to ty? Chdrz. Zasnąłem na stojąco. O panie, no co ty gadasz? Naprawdę? Zapewne minęło kilka godzin, możliwe, że jest północ. Nie mam pojęcia, dlaczego ja bym się tu przespał? Po co spać w lesie, skoro mam tu wyro, nie? Pora już wyjść, iść do punktu zbiórki. Za drzwiami jest bazalt. Nie przejdę. Skąd się wziął bazalt? Co tu się do tej Janiny dzieje? Przepraszam bardzo. Ops. Możliwe, że nadal śnie, bądź też to mało śmieszna atrakcja zarządu nocowania. No nie, no raczej śpisz, mordziaty. Tak mi się wyda... Bazalt. O nie, jestem uwięziony. To możesz zjeść coś zawsze, nie? To nie. Musi być jakiś walnięty sen. Uderzę głową o ścianę, aby się obudzić. Mordo, dawaj! Aha, muszę kliknąć. No dobra. W szybę, nie w ścianę! Głupku, jeszcze sobie krzywdę zrobisz. Łeb mnie boli, rozwaliłem szybę, nadal jestem uwięziony. <laughs> Walnij wyżej teraz, tak. Co teraz, kurde, mam zrobić? Nie wiem. Nie mam pojęcia. Ach, nareszcie to czas, by się ujawnić. Załóż buty, chłopie, bo nie będziesz tak na boso biegał. Czym ty do Janiny jest? Przepraszam, no ja nie wiem, skąd mi się to imię wzięło. Weź też kwiatka, może Houstonią błękitną go udobruchamy. Czemu mam ci to mówić? Czyż bardziej nie drżysz, gdy mnie nie znasz? No tak średnio bym powiedział. Nie, o. Pato, co to za chmura czy inne diabelstwo? Debilstwo. Masz kwiatkiem! Ugrałem? Zostaniesz gazetą. To właśnie ja. Chyba nie myślałem, że leśniczy zabił zwyczajny nożownik. Masz książką, tam dostaniesz zaraz bukiem. Notebookiem, <laughs> haha. No, mam toporek sama, także. Okej, na co tutaj wychodzi? Żywię się strachem, on daje mi ogromną siłę. Mogę tworzyć, zmieniać postać, obracać rzeczywistość. Jestem w stanie też ułożyć sapera w 3 sekundy, ale do tego potrzeba ogromnego strachu. No tak. Ostatnimi czasy nie miałem ofiar. W XXI wieku praktycznie nie ma racji bytu, ludzie się nie bali. Byłem śmiertelnie słaby, bo mieli latarki w telefonach. Tej nocy postanowiłem odwrócić los i znaleźć ofiarę. Czym jesteś? Jestem zwycięzcą. Albo i nie, nie wiem. Strachem. Ale to mówił już. No to głupi ja. Po co pytać dwa razy? Zdobyłem od ciebie tyle strachu, że mogę nawet przemawiać, ale to nie jest pełnia mych możliwości. Mogę też ci upiec pierogi. Dobra, przestaję gadać, bo psuję klimat. Co mówi? Rozumiem, że mój strach daje ci coraz więcej siły. Taje, pułkowniku. A, dokładnie. No to rację miałem w zasadzie, nie? Tak by wychodziło. Wybrałem ciebie, ponieważ byłeś w idealnej sytuacji. Oprócz tego ja jestem niejako zadomowiony w Greenworld. 600 lat temu działałem jako wiedźma w tym lesie. Rozumiem, ale nie dam ci więcej sił. Wieje przez okno. Co?
Ej, faktycznie, czemu nie uciekłem wcześniej? Znaczy, nie, no nie mogłem uciec wcześniej. Ale wychodzi na to, że sprawa się rozwiązała. Strach jest już za mną, ale dotarłem na teren wycinki lasu, może tutaj go zgubię. Dawaj, mordo! To będzie sprint życia. Czekaj, czekaj. Miałem uciekać przed strachem, a jak głupek po prostu wziąłem i kliknąłem. <laughs> I kliknąłem. O Jezus, wziąłem i kliknąłem sobie czat, bez sensu. Dobra, gdzie jest strachu? Okej, strachu leci za mną. Strachu nie może mnie dorwać. Mam ten różowy barwnik. Jeżeli wyrzucę go pod nogi, będę mógł podskoczyć wyżej. I mam dobiec do czerwonego punktu. Tam zakończy się moja ucieczka. Prawdopodobnie wygram. Tylko no nie potrzebuję tego w zasadzie, no. Ale wywal. <laughs> Okej, i wychodzi na to, że wygrałem pierwszą linię mety ze strachem. I przekroczyłem prędkość. Nabiegałem się za wszystkie czasy. Strach <laughs> też się nabiegał. Też będzie zaraz marudził, że go wszystko boli. Dobrze, że tam był ten teren wycinki lasu. Dokładnie tak. Czyli wychodzi na co, że strachu tam został? Ech, rozpadało się. No co za pech. Kto by pomyślał? Wygląda na to, że spędzę noc w jaskini. Co? Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, kolego przesympatyczny. O, jaskinia jest już zajęta. To niedźwiedź! Co jest? O nie! Z niedźwiedziem? Co to Rosja jest? Weź tego niedźwiedzia mi stąd. Poszło won, niedźwiedziu. Ciekawe, co to jest? Skąd to się niedźwiedź wziął? A nie, to jest... Panda? Nie, to jest ten... Niedźwiedź ten. Polarny, co jest w Minecrafcie. Dobrze. Może być. Teraz mogę już umościć w jaskini. Mogłem jednak nie wyrzucać tej siekiery. Dobrze, że tego nie zrobiłem. Bo jakbym wyrzucił, to by był przypał straszny. Okej. Mamy światło. Jest dość jasno. Obok jest węgiel, więc zawsze można rozpalić grilla. Nareszcie bezpiecznie. Zaraz się prześpię i rano wyruszę do domu. To brzmi jak plan. To brzmi jak najlepszy plan. Bardzo mi już brakuje Karen. Chciałbym ją przytulić. A po co? Ale w sensie dobrze. I dupa. I żeś przytulił. I ty chciałeś mi uciec. No, ja tak średnio. Już się cię nie boję. Przeciwstawię się. No ja, jak się nie boisz, to będzie tracił siłę. Tak powinno być. Chcesz więcej? Ile? Dawaj, dawaj. Czego chcę więcej? Mogę sprawić, że jaskinia będzie piekłem, a ja będę niezniszczalnym golemem. A ja mam siekierę. To zdajesz sobie z tego sprawę, strachu, nie? Ale to nie miałoby sensu, bo ty już się nie boisz. Co teraz? Skoro nie wydobędę energii ze strachu, to zdobędę z twoich wrzasków podczas zginięcia. No zawsze jakiś plan. Wyobraź sobie powolne przestawanie pracy komórek. Już tylko ból. Zobaczymy, no. No ja nie wiem, nie miałem. Także no to kolego jakbyś mógł pokazać. Nie, nie rób tego. Faktycznie nie rób, dobrze. <laughs> No przeciw chwilę byłem przeciwko Filowi. Strach nie będzie już wspomnieniem. A czym będzie? A, bólem, dobra, zapomniałem. Fil to koniec. Mapy? Czy ogólnie? I co? Koniec czego?
I się obudził. Czy nie? Nadchodzi czas na cały świat. Kim jest on, powiedzcie mi, bo ja dalej nie wiem. Napiszcie w komentarzu, kim jest on, bo chciałbym wiedzieć. Komendy. Kwilix. Okej. W sensie fajna, przyjemna mapka, tylko jest dosyć późno i nie umiem utrzymać klimatu. Co zrobisz, jak nic nie zrobisz? Mam nadzieję, że mapka wam się spodobała. Oczywiście możecie zajrzeć na minecraftmapy.pl, zostawić też diamencik pod mapą. Odwaga to panowanie nad strachem, a nie brak strachu. No tak, tak więc trzymajcie się, moi drodzy, do następnego. Siemanko, cześć. Pa, pa. Co ty gadasz, jak Phil Collins żyje?